Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek Detektywa Izaka, czyli serii, gdzie łapiemy cheaterów. I słuchajcie, od dzisiaj plan jest taki, tak jak mówiłem wcześniej, o jednym odcinku dziennie Overwatcha. Dzisiaj zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. Czyli od dzisiaj przez najbliższy tydzień będą codziennie o godzinie 18 wychodzić odcinki Overwatcha. Codziennie. Dzień w dzień. O 18. Jeden Overwatchek. Jeżeli wam się podoba taka opcja, żeby codziennie, dzień w dzień był 18 odcinek, to łapkujcie w górę, po tygodniu zweryfikuję, jak wam się to wszystko podobało i jeżeli będzie wam się podobało, to zrobimy to dalej, na przykład do końca miesiąca, albo do końca roku, albo do końca YouTube'a. Także łapkujcie w górę, codziennie o 18 widzimy się na Overwatchu, jeżeli ktoś będzie miał ochotę sobie zobaczyć ten 10-minutowy odcineczek, to zawsze będzie mógł sobie coś takiego o 18 znaleźć, a oprócz tego oczywiście będą dodatkowe filmy, nie licząc Overwatcha, czyli gierki z ekipą, z Paszą i różne inne rzeczy, które teraz planuję zrobić. Ale na razie nie będę jeszcze zapowiadał, co będzie, sami zobaczycie zresztą, a ja zabieram się za pobieranie dema i ściągamy sobie pierwszego Overwatchika, pierwsze demko. Dzisiaj zobaczymy, co to będzie. Muszę sobie zrobić jeszcze jakąś misję, bo tutaj Bloodhounda mam do wydropienia, więc trzeba sobie jakiegoś skina zdobyć. Przydałby się kolejny jakiś biały skin, bo mam ich jeszcze bardzo, bardzo mało. Okej, Overwatchik, zobaczymy, czy dzisiaj nam się poszczęści, czy dzisiaj dorwiemy jakiegoś haksiora. Myślę, że możemy sobie też wtedy robić takie podsumowanie, tak? Po każdym... O Jezu, ja cały czas patrzę w kamerkę starą, bo mam teraz dwie kamerki. Bo kupiłem sobie nową kamerkę, słuchajcie, Logitech C920 teraz mam i patrzę cały czas w starą kamerkę, więc to mogło być trochę dziwne. Muszę ją wyłączyć, bo teraz nie wiem, w który obiektyw mam patrzeć. Ale okej, dobra, skupiamy się na Overwatchiku. Pan podejrzany 13 fragensów. No, szału widzę, że nie ma jak na razie. No ale zobaczymy, co nam jeszcze pokaże. No i po tygodniu moglibyśmy sobie robić jakieś podsumowanie na przykład, tak? Ilu haksów było w każdym tygodniu i zobaczymy. Jest strasznie zlagowane demko z tego, co widzę. A pan podejrzany sobie czeka sprytnie za smokiem. O, i zostaje 2 na 5. To może być już jakaś ciekawa akcja. No ten to się trzęsie jak galaretka. A teraz są znowu te dźwięki zostały zmienione w update'cie w Overwatchu. No i wziął i umarł. No na razie bez szału. Bez szału. Ale może na przykład będzie sfrustrowany i się odpali dopiero. No i dostał przez bramę. Chyba, czy od swojego kolegi dostał. 55 HP? To nie wiem, jak on oberwał. No dobrze, jak wchodzi sobie sprawdzę miejscówki. Wygląda to nawet nieźle. I gra strasznie, strasznie asekuracyjnie. Bardzo powoli. No tutaj się sprytnie ustawił w sumie, chociaż Tam jest gościu na bombsite, ten go szuka niby. Pomysł miał ciekawy. Flash kompletnie bezsensowny. Ten kompletnie bezsensowny też. I znowu wziął i umarł. No nie wiem, jeżeli się zaraz nie odpali, to będzie demo do wyrzucenia kompletnie. Nie, muszę tu kamerkę ściągnąć, bo nie wytrzymam normalnie. Patrzę się tylko na nią. Nie mogę się przyzwyczaić do nowej kamerki. Nie wiem, czy tutaj jeszcze może nie widzicie takiej jakości obrazu, ale jak będzie na pełnym ekranie, to dopiero wtedy zobaczycie, jak będzie fajnie i przyjemnie, bo są dużo lepsze kolory i wszystko jest ładniejsze, bo ta kamerka ma obiektyw chyba Carla Zeissa, jeśli nie mylę. No właśnie, nagrywa Full HD. Więc się przyda do vlogów i do różnych rzeczy. Zapytaj Izaka i tak dalej. Jak się zmienia broń jak rękawiczki. Po prostu, no. Okej. Zaczyna się pogoń za fragiem. Nie wiem, rzuca strasznie dużo granatów. Jakoś tak dziwnie, niepotrzebnie zupełnie. Znaczy, po co on wyrzucił dwa flesze do dolnej trupialni i smoka, skoro nawet tego nie skorzysta? Strata pieniędzy. Może to jest taki gość, który, wiecie, gość z Rizona, bo go stać. I może sobie rzucać granatami. No pieniędzy pewnie ma sporo. No nie tak dużo wcale, 1800. Myślę, że zginął cały czas, więc to też tak wygląda. No dobra. Chyba już fraga nie zdobędzie. No właśnie, Zigzag dorwał rywala, on tam miał chyba 2 HP czy 3, więc nie było czego szukać. A teraz już mam jedną kamerkę, to wiem, w które oko patrzeć. Tak jest lepiej. Tak jest spoko. Jeszcze w ogóle niczego nie nagrywałem z tą kamerką, więc to jest, słuchajcie, pierwszy film premierowy z nową kamerką. Więc cały czas tak patrzę na ekran, jak to wygląda. Okej, ładny fragment. Nie wiem, nie, znaczy nie wiem, za co go zreportowali tak de facto. Cały czas rzuca jakieś strasznie dziwne flesze, które nic nie dają tak naprawdę. I znowu wziął i umarł. 14 10, ale mimo tego, że on ginie cały czas, to i tak w sumie wszystko wygrywają terroryści praktycznie. Już tam 3 rundy z rzędu. Oj. <laughs> No nie. Nie, on tymi granatami to rzucać nie potrafi za bardzo. Nie wiem, co to było, szczerze mówiąc. A terroryści znowu wygrają? Nie, tym razem antyterroryści wygrali w końcu. Ale tymi granatami to naprawdę niespecjalnie potrafi operować. Te dwa flesze dość cienkie. Chociaż nie, no zapraszali tym antyterroryści. Nie wiem, czy ktoś mu dorzucił tego flesza, czy co się stało. Dobra, i czeka, i czeka.
Nie, wziął i umarł. Antyterroryści wygrał rundę? Nie, znowu terroryści. Ale tutaj to było już takie nieco podejrzane może. Znowu ten fleszyk. Oj, znowu się nie udało. Już nie będzie wybiegał. A może jednak spróbuje swoich sił. Zaraz zobaczymy, co on tu wymyśli. Nie no, ładnie skontrolował full auto. Przyciągnął celownikiem na lewo, bo pamiętajcie, że pattern, wiecie, z kałacha jest o taki. Taki, wiecie, o taki. Tak i tak. Tak i tak, a później znowu na koniec jeszcze w prawo. A nie wiedział, skąd strzelają. <laughs> Jeszcze zginął od tamtego gościa. No nie, no pięknie. Wspaniale. Bywa. No i znowu długa. No z tego digla to też mógłby trochę lepiej strzelać. No ale nie reaguję w takich sytuacjach. Nie reaguję w takich sytuacjach jakoś bardzo źle. Znaczy to była, no widzicie, no myślał cały czas, że koleś jest na daleko, bo koleś mi przyszedł na blisko i nie było żadnego drgnięcia celownikiem, więc tutaj nie sądzę, żeby miał koleś jakieś haksy. Także ja tutaj muszę zaznaczyć, że insufficient evidence. No niestety, ale dzisiaj, w dzisiejszym odcinku akurat haksa nie było, ale tak jak mówiłem, od tej pory odcinki będą codziennie o godzinie 18, to będzie taki Overwatchek krótki, ale dzięki temu będzie 7 Overwatchy łącznie w tygodniu, tak, to i tak jest więcej niż było ostatnio, bo było bardzo mało. A tak to będziecie mieli jeden odcinek tygodniowo Overwatch, znaczy jeden odcinek dziennie Overwatcha, czyli 7 w tygodniu i dzięki temu też będę w stanie wprowadzić coś stałego, bo tak to zawsze prowadziłem to bardzo spontanicznie, tak wrzucałem sobie film oczywiście codziennie, przynajmniej starałem się, ale filmy były o różnych porach, tak raz wrzuciłem film o 15, innego dnia o 21 i tak dalej, i tak dalej. Teraz będziecie mieli stałą godzinę jednej przynajmniej serii, czyli Overwatcha, godzina 18, codziennie od tego dnia. Postaram się wypełnić, słuchajcie, postaram się wypełnić tą obietnicę, dopełnić tak, czyli przynajmniej do piątku. Do piątku, tak, żeby to było 7 dni, czyli dzisiaj, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, właśnie, 7 dni. Po tych 7 dniach zweryfikujemy, jak wam się to podoba wszystko, czy lubicie sobie poglądać serię Overwatcha do obiadu, czy do śniadania, bo sobie możecie zostawić na następny dzień na przykład, bo dużo ludzi tak lubi do śniadanka sobie obejrzeć Overwatcha rano. Zobaczymy. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!